Oglądacie Maciek zbieracz, a w dzisiejszym odcinku mam dla Was nowy Brautok. Wszedł o 17.00. Odlądamy. No, no, odlądamy. Dzisiaj jest ten drugi pan. Dwa, dwóch nowych zadymiarzy. Co to jest? Co tam było? Do right to? the back with our newest salesman who is he is a sinister salesman whoa wow. is, is going to be the third member of piper and barley's trio and he can sell you whatever you need to boost you up or Yo, a flying thing, yeah either harm the enemy with the damage over time Superatek? To ulecza. To tak jak Poko. No. O, nowy skin. O, wiedziałem, że on. Ten... Frank! O, mówiłem, że doj. Kiedyś e, już mówili, że dojdzie ten skin, ale dopiero w tej aktualizacji. Kolejne złote skiny. W każdej aktualizacji najmniej trzy złote skiny. Nie. O, showdown challenge. Jak wygramy wszystkie, tak, dostajemy takiego, bo ale fajny. Już chcę go mieć. Potem będzie o, o tej na, na, na nie In case of tiebreaker wins <muchos> and that's as long <muchos> as you hold the star. So watch out if you're defeated holding <muchos> the <this> star in <muchos> the enemy team fine. In addition we made a small tweak to, to gem Now the game any? in GemGrip ends day. about 30 seconds after the last gem spawned And Siege's <muchos> environment day. is now gonna be Pam's Scrapyard, Eight <muchos> animated pins for Brawlers with this update Present <muchos> <is> back! <muchos> to <muchos> and have less decay No, Phew, that was a lot of stuff No! We've got gifts! Starting today, we celebrate Brawly Days. And there will be gifts from today. Until the 24th of December. dzisiaj będą darmowe rzeczy. Yes, that's right. Every Dzisiaj było 53 monety. Wczoraj darmowy megabox. Bloks. I teraz będą rzeczy za darmo. That's right. Obtóraj w godzinie. Fajnie We made second Brawler free.

Very much like Daryl charges by itself yeah. and makes some leaf over obstacles to get close ja to his prey, so you can wait and see at the best moment then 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 be legend. during the brawlidays Days, so be sure to grab him when he comes out. After that, he'll still be available in boxes, but you don't want to miss out. Hmm? That's all for today. We wish you a happy Brawler season. Dziękuję za giving że dałeś nam niesamowity rok z o, o Hello ja się and welcome to. Próba. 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 a Próba. Mm. Brawl Próba. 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 i Próba. Próba. Brawl Próba. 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 I sprawdzam, czy jest coś zmienione w grze. Dobra, tu, tu się ukrywa ten gej. Nie wiem, czy widzieliście. O! Czyli Max, maks. Mówią, się się tylko trzy. To jest dla tonów. No ja wiem. Nie mam tego skina. Chciałbym mieć. Ale ostatnio na moim koncie głównym uzebrałam trochę sprawdźmy w zadymiarzach jest na dole nie, jeszcze nie doszło szkoda bo jak one fajnie wyglądają a to w klub o, ten klub chciałbym wam pokazać dołączcie do niego ja jestem tym Air Primo zmieniłem sobie nazwę no i, no i tutaj mamy epiki, wszystkie różne fajne, więc będę mieć szansę na tego kuzackiego franka. To moje puszki, i razy grom na czym. A ja dzisiaj muszę kończyć odcinek, więc... PA!